Cześć, witajcie ponownie na naszym pachnidełkowym kanale. Dziś zabieram Was do świata niszy i opowiem o dwóch zapachach, które łamią stereotypy zapachów niszowych, mówiących o tym, jak ciężkie i skomplikowane w odbiorze potrafią to być zapachy. Końcówka lata i początek jesieni może wydawać się niekoniecznie dobrym czasem na poznawanie zapachów spoza mainstreamu, ale nie musi tak być, jeśli wybierzemy odpowiednie kompozycje. Ja dzisiaj przygotowałam dla Was recenzję dwóch niszowych bestsellerów idealnych właśnie na cieplejsze dni. Będzie to zapach Erba Pura od marki Xerjoff oraz Kirke od Tiziany Terenzi. Wybór tych dwóch zapachów nie jest przypadkowy, ponieważ bardzo często są one ze sobą zestawiane i porównywane, a niektórzy nazywają je wręcz klonami, co moim zdaniem jest już delikatną przesadą, ponieważ troszkę bardziej wyczulony nos znajdzie w tych zapachach znaczące różnice, które czynią każdą z tych kompozycji zupełnie oddzielnym zapachem, z których każdy z nich zasługuje na oddzielne poznanie. Niewątpliwie oba te zapachy są perfumeryjnymi dziełami sztuki i mocarzami, jeżeli chodzi o trwałość i projekcję. Zacznijmy może od Erba Pura. Mówi się, że są to perfumy o tak niebywałej trwałości i projekcji, że jedno małe psiknięcie potrafi wystarczyć na cały dzień, jak nie dłużej. I jest to absolutna prawda. Mnie osobiście bardzo to zaskoczyło, ponieważ przy tak ogromnej trwałości jest to zapach bardzo owocowy i świeży. Otwarcie to wizyta w śródziemnomorskim luksusowym hotelu, w którym na powitanie obsługa serwuje nam soczyste, dojrzałe cytrusy i słodkie owoce. Wyraźnie czuć tę słodycz i soczystość z owoców, ale wszystko jest tak idealnie wyważone i poukładane jak od linijki, że nie sposób tu mówić o słodkich, infantylnych nutach. Są to owoce nowoczesne z klasą i bardzo bogato podane na przepięknej bazie z wanilią, ambrą i białym piżmem, które ociepla całą tę kompozycję i czyni ją bardziej zmysłową. To właśnie w sercu i w bazie zapachu skrywa się tajemnica, którą jest niezwykle rzadki składnik wyekstrahowany z indyjskiego zioła za pomocą techniki ekstrakcji nazwanej właśnie pura. To dzięki tej technice ten kwiatowo-owocowy eliksir zyskuje tak ogromną trwałość i projekcję na piątkę z dużym plusem. Zdecydowanie są to perfumy dla tych, którzy lubią to uczucie, gdy zapach, który mają na sobie, wypełnia każde pomieszczenie, do którego wejdą, a jednocześnie szukają owocowo świeżej bomby zapachowej na cieplejsze dni. Od lat zapach ten wzbudza skrajne emocje i wielkie zainteresowanie. Jest to jeden z tych perfum, które albo się kocha, albo nienawidzi. Ja zdecydowanie jestem w tej pierwszej grupie i uważam, że Erba Pura zasługuje na bliższe poznanie.
A teraz przyjrzyjmy się bliżej Kirke od Tiziany Terenzi. Są to perfumy magiczne i zmysłowe, które są jak bogini, która je zainspirowała. I podobnie jak Kirke przyciągała swoje ofiary pieśnią, tak perfumy te przyciągają wszystkich dookoła zachwycającym, intensywnym zapachem. Podobnie jak w przypadku Erby, Kirke charakteryzuje się pięknym bukietem słodkich, dojrzałych owoców, między innymi brzoskwiń, marakui czy gruszek, zmieszanych bardzo umiejętnie i w idealnych proporcjach z malinami i liśćmi czarnej porzeczki. Jednak w tym zapachu dużo szybciej wybijają się nuty bazowe, takie jak piżmo, drzewo sandałowe czy wanilia i konwalia, które układają się na skórze bardzo kremowo i komfortowo, niczym spacer boso po ciepłym piasku. Swoją drogą piasek również znajduje się w składzie tej pięknej kompozycji. Kirke jest zapachem idealnym dla osób pewnych siebie, radosnych, spontanicznych i takich, które lubią wyróżnić się w tłumie. Pozostawia on po sobie tak często szukany w zapachach potocznie zwany ogon i sprawia, że otoczenie zwraca na Was uwagę. Moim zdaniem są to perfumy dużo łatwiejsze w odbiorze niż Erba i o troszeczkę mniejszej intensywności, ale jeśli chodzi o trwałość, to nie można im niczego zarzucić. Jest naprawdę znakomita. Więc jeśli spodobał Wam się zapach Erba Pura, ale jego moc przytłoczyła Was na tyle, że nie jesteście w stanie go na sobie nosić, to bardzo polecam przyjrzeć się bliżej zapachowi od Tiziany Terenzi, ponieważ są to perfumy bardzo zbliżone klimatem, a dużo łatwiejsze w odbiorze. Oczywiście oba te zapachy dostępne są w naszych perfumeriach i serdecznie Wam je polecam. Możecie też odwiedzić nas stacjonarnie, aby przetestować je na własnej skórze i przekonać się o ich wyjątkowości. A jeżeli znacie już tę kompozycję, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, jak Wy je odbieracie. A na dzisiaj to już wszystko, co dla Was przygotowałam. Trzymajcie się ciepło i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na naszym pachnącym kanale. Pa!